Cześć kochani, witam was serdecznie. Mam dla was niesamowitą dzisiaj historię i niesamowitą osobę i niesamowite miejsce w ogóle, bo jest ze mną Aneta Kowalczyk.
Cześć!
Aneta, która prowadzi tutaj teraz piękną klinikę, niesamowitą klinikę, ale Aneta ma też niesamowitą historię, bo Aneta dołączyła do wyzwania dziewięćdziesiąt dni, mówisz styczeń dwa tysiące siedemnasty to było, czyli już ile?
Tak jest.
Ponad siedem lat temu.
No prawie osiem niedługo.
Ponad osiem lat temu. I słuchajcie, dzisiaj możecie zobaczyć, moi drodzy, jak wygląda tutaj już całe dzieło Anety, które zbudowała całkowicie od zera, nie?
<laughs> Od zera zupełnie.
No, natomiast osiem lat temu, jak wyglądało twoje życie w ogóle, zanim dołączyłaś? Opowiedz.
O matko!
Tak, pokrótce.
<laughs> Powiem szczerze, że no, gdyby nie wyzwanie, no to naprawdę nie osiągnęłabym tego, ponieważ wcześniej, pomimo tego, że miałam wszystko, naprawdę wszystko i y, miałam fajną pracę i miałam rodzinę i dzieci, to niestety byłam bardzo nieszczęśliwa i byłam w depresji, więc to, co miało mi dawać szczęście, niestety nie dawało mi tego szczęścia. Zbankrutowałam raz, bo położyłam jeden biznes, potem położyłam drugi biznes, no ale na szczęście te moje poszukiwania, y, bo nie mówię, nie poddawałam się, bo jestem, że tak powiem, zodiakalnym baranem, więc walczę zawsze.
No i górolem, bo jesteśmy w Nowym Targu tutaj.
I górolem, dokładnie. <laughs> To słuchajcie, o, po prostu tak wyszło, że szukałam pomocy, niestety nikt mi nie mógł pomóc, a pomogła mi moja siostra, która przysłała mi link do, tak, link do twojego webinaru.
<laughs> Ta siostra co to była? O, widzisz.
I słuchajcie, to był szok po prostu, jak to był webinar jakoś przed Sylwestrem organizowany. No i słuchajcie, weszłam na ten webinar, było o pewności siebie, o różnych takich, wiesz, no masz ten webinar taki, prawda, zyskaj pewność siebie, asertywność w ogóle.
Mhm.
No i ja tak słucham, co ty mówisz, słucham, słucham, mówię, kurde, skąd ty wiesz, że to jest u mnie, to jest u mnie, to jest u mnie, nie? Mówię, a to już był naprawdę ostatni krok, kiedy ja szukałam pomocy, już naprawdę miałam dość, słuchajcie, i były myśli naprawdę bardzo złe, nie chcę wam nawet mówić o tym. Ale posłuchałam Krzyśka, no i zapisałam się na rozmowę, rozmawiałam z Jankiem. Janek po prostu podsumował to też w taki sposób, jakby mnie znał po prostu od lat. No i dołączyłam do wyzwania i słuchajcie, to co zrobiłam, to ja jestem bardzo ambitną <laughs> osobą, więc tak jak ty powiedziałeś, rób każdy dzień po kolei, po prostu rób te wszystkie ćwiczenia, nie tylko słuchaj, tylko wykonuj ćwiczenia, uzupełniaj, uzupełniaj dziennik, wypisz sobie te cele, które chcesz. Miałam marzenia, miałam cele, skonkretyzowałam je. No i po ile? Czekaj, bo to było, zaczęłam budowę w dwa, dwa, tyś, dwa lata temu, teraz będzie dwa lata, minus dwa lata, czyli cztery, w dwa tysiące dwudziestym. dwa tysiące, czyli po, po trzech latach tak naprawdę zaczęłam budowę tego już po twoich radach.
W dwa tysiące dwudziestym. A wcześniej już były cały czas zmiany, bo zaczęłaś, ty wcześniej nie pracowałaś w ogóle jako podolog, prawda?
Po wszystkim. Były zmiany. Tak, byłam kosmetologiem, stylistką paznokci, no pracowałam w takim zawodzie właśnie typowo kosmetycznym, ale znalazłam gdzieś ten zawód podologa, odkryłam tą niszę, no i w tym się odnalazłam. No do dzisiaj tak pracuję i się rozwijam.
I w ogóle twoja klinika wcześniej już, już działałaś w tym, zanim wybudowałaś tą klinikę, nie? Bo mówisz, że ona zaczęła E, zaczęłaś tu budowę, to całkowicie powstało od zera, słuchajcie, to nie było nic.
Tak, tak. Wcześniej byłam podologiem.
E, tak, i wcześniej pracowałaś u kogoś, wynajmowałaś gabinet, były różne pomysły, ja pamiętam mobilne kliniki, nie?
Tak, tak.
Ja pamiętam, jak u Roberta nawet o tym rozmawialiśmy.
Były, były, tak. Tak, te wkładki, co mieliśmy wkładki, to też żeśmy na biznesowym rozmawiali też w wyzwaniu.
<laughs> Tak, także dużo Aneta już działała cały czas, a później ukoronowaniem tego była właśnie ta piękna klinika.
Tak.
Chodźmy w ogóle do środka, jeszcze może będziesz opowiadać.
Zapraszam, chodźcie. Pytam piknie po góralsku. <laughs>
<laughs> No, natomiast y, słuchaj, y, opowiedz w ogóle jak się zabrałaś. Ile tu jest metrów teraz ta, ta klinika?
Ta klinika ma prawie czterysta metrów, także jest naprawdę dużo.
Cały budynek? czterysta metrów.
Takiej użytkowej, typowo biznesowej tutaj, jeżeli chodzi o klinikę, mamy trzy, trochę ponad trzysta metrów. Jest sześć gabinetów i, i, tak, i na piętrze mamy, mamy tą biurową taką strefę. Tutaj przyjmują lekarze, tu przyjmują podolodzy, ja przyjmuję i generalnie tu jest wszystko związane z medycyną, z podologią, natomiast na górze no, zarządzamy tym wszystkim. No i prowadzimy jeszcze drugą, i jeszcze prowadzimy drugą firmę, tak.
Jeszcze jest jedna firma. Jeszcze jest druga firma, drugi biznes. Chodź, pokaż, po kolei, czy idziemy do recepcji najpierw.
Chodź może najpierw od końca skończymy, żebyście...
No więc jak tu przyjdziecie, słuchajcie, bo klinika się pięknie rozwija. Już dwa lata istnieje sam budynek, dwa lata była budowa, tak?
Tak, tak, dwa lata.
Natomiast jest tutaj, o, proszę, piękna recepcja z piękną panią recepcjonistką.
Tak, to jest tak. To jest oczywiście frontwoman, <laughs> czyli nasza Kasia, która przyjmuje tutaj pacjentów, wita ich i prosi oczywiście o wszystkie uzupełnienie całej dokumentacji, która u nas jest bardzo e, potrzebna. Natomiast zaczniemy sobie tu od końca, gdzie mamy gabinety dostosowane do odpowiednich, do odpowiednich zabiegów. Tu mamy fizjoterapię, tu nasza fizjoterapeutka wykonuje no, wszystkie zabiegi, które są potrzebne do tego, żeby rehabilitować i, i poprawiać stan zdrowia naszych pacjentów. Reszta...
Dobra, ja się usunę na chwilę, słuchajcie, ja pokręcę tutaj.
Tak, okej, dobra.
O.
Tutaj mamy gabinet do zabiegów takich chirurgicznych. Dziewczyny nas nagrywały sobie rolki, albo na razie ten gabinet jeszcze jest nieczynny, ponieważ zbieramy zespół lekarzy i te gabinety są przygotowane pod współpracę z lekarzami. I a, kolejny gabinet jest dostosowany do typowej diagnostyki, takie konsultacje lekarskie. A tu jeszcze mamy, może tego nie pokażę. <laughs> Dobra.
Czemu nie? To też, słuchaj.
To jest gabinet, który mamy w formie magazynu, ponieważ tu mamy sprzęt, co, co kupujemy nowy sprzęt, inwestujemy, to sobie go tutaj na razie trzymamy, ale ten gabinet, ponieważ też na razie nie pracuje, to jest takim magazynem sprzętu, a ponieważ staram się tak, ponieważ staram się jednak mieć no, sprzęt najwyższej jakości, no to po prostu trzymamy go tutaj i, i będziemy go niedługo używać.
Tu powstaje wszystko. I w trakcie budowy, tak? W sensie, tu ktoś będzie.
Tu jest gabinet podologiczny naszej drugiej pani, mojej pracownicy, koleżanki też po fachu i ona sobie tu przyjmuje pacjentów, natomiast, a jeszcze jedno. <laughs> Żeby wszystko było bezpiecznie, sterylnie dla naszych pacjentów, żeby się czuli właśnie bardzo bezpiecznie, to mamy sterylizatornię, osobną sterylizatornię, która no, powoduje i, i daje nam sterylne narzędzia, czyste, bezpieczne zabiegi robimy dzięki temu. To jest Miki, tak.
I jest i również umilacz czasu dla wszystkich tutaj, jak przychodzą.
Tak, dzieci kochają, tak samo jak rybki, tak samo tutaj właśnie piesek no, uspokaja naszych pacjentów. No i to jest moje królestwo.
Zresztą tu nie ma się co bać, wiesz, to nie, to nie dentysty z gabinet.
Oczywiście, że nie. Ale jednak no, wszyscy myślą, że to jest, te nasze zabiegi są bolesne. Natomiast no, po zabiegach są bardzo szczęśliwi. To jest moje królestwo, to jest mój gabinet. Ja tu pracuję razem z lekarzem czasami, robimy zabiegi tutaj chirurgiczne, a generalnie w tym gabinecie ja obsługuję moich pacjentów i stawiam ich na nogi, także tak, dosłownie.
<laughs> Dosłownie.
A przejdźmy sobie teraz na górę. A, i tutaj już zapalę. Okej. I na górze tutaj mam...
Słuchaj, co w ogóle sprawiło, że ty się wzięłaś za taki projekt, bo zbudować, no kosztowało to kilka milionów cała klinika, prawda?
No tak.
To żeby wziąć cię, wiesz, jak wcześniej, no prowadzisz gdzieś tam, wynajmujesz biuro, prawda? A później stwierdzasz, zbuduję klinikę.
Tak.
Na taką skalę, nie?
To było zawsze moje marzenie. No, zawsze miałam wielkie marzenia. Ja nie lubię stać w miejscu, lubię się rozwijać, a ponieważ znalazłam takie, taką specjalizację, która jest niszowa, no to stwierdziłam, że po prostu rozwinę ją tak, żeby tutaj no, było coś na, na wielką skalę.
Czyli na wielką skalę od razu, nie?
No trzeba marzyć wielkimi marzeniami, nie? Tutaj jesteśmy na piętrze, gdzie znajdują się biura, ale mamy też taką strefę relaksu, gdzie teraz twoi chłopcy, wasi chłopcy tutaj się relaksują, jedzą sobie owocki.
Tak. Tu się mój brat relaksuje.
Tak, brat też.
Wojtuś i Tomaszek się relaksują.
Cześć! <laughs> No i oczywiście jest tutaj ogródek, także bardzo przyjemnie.
Pięknie tu jest. Zachód słońca tam.
Widoki piękne.
Tak, tak, z widokiem na Gorce.
Jest i żona moja kochana, która tu pomaga kręcić.
Dokładnie.
Tu jest piękny gabinet, bardzo mi się ten podoba.
Tak, to jest biuro, to jest biuro mojej siostry, ona tutaj sobie działa i zarządza właśnie w drugiej firmie, którą mamy, bo mamy firmę szkoleniową, też szkolimy podologów, nowych podologów i tworzymy to społeczeństwo podologiczne.
Czyli nie tylko, nie, nie tylko pomagasz, ale również yy, jakby rozwijasz tą całą branżę, tak?
Tak. Tak, dokładnie. No, na tym mi zależy, żeby jednak jak najwięcej podologów było, bo jednak są ludzie, którzy potrzebują naszej pomocy. No oczywiście tu jest też zaplecze socjalne, dziewczyny mi się tu zamkły, ale <laughs> Dawid.
Dzień dobry. <laughs>
<laughs> Tak, tu jest Julka właśnie mój podolog i Dawid, szatnia, toaleta, łazienki, no i centrum takie szkoleniowo-nagraniowe.
I łazienki ładne mogę pokazać?
Tak, może rzeczywiście.
To wiesz. <laughs> Słuchajcie, łazienki. A prysznic akurat jest.
Prysznic jest, tak, bo prysznic właśnie jest po to, że jak ktoś potrzebuje, jest taki dzień jak dzisiaj, to może sobie jeszcze po pracy po prostu się wykąpać. To też zrobiłam dla pracowników.
A tu jest moje centrum, centrum dowodzenia drugiej firmy, dokładnie.
A tu jest druga firma, tak?
I tutaj sobie zawsze robimy zebrania, y, ustalamy plan, strategię działania w drugiej firmie. Widzicie cały sprzęt do, do nagrywania. No i częściowo też nagrywamy tutaj czy reklamy, czy jakieś szkolenia, czy tu prowadzę webinary sprzedażowe i e, tutaj też szkolę ludzi na online'ach, że tak powiem.
Skąd pomysł, żeby robić webinary?
Od ciebie.
<laughs> Są rybki też, tak?
<laughs> Nie pytaj, tak, też są rybki, dokładnie, muszę im mieć światełko zgaszone.
Są rybki, a tu jest no naprawdę przepięknie.
Tak, także tak, to jest nasze,
Stół konferencyjny, profesjonalny. Jak? You can maybe go there.
tak, to jest nasze miejsce.
No, także jest... A, jeszcze górę możemy pokazać? Nie bardzo.
Możemy pokazać, tylko że no, jeszcze nie skończone, ale się robi, tak?
Bo jest jeszcze góra, tam się jeszcze w ogóle buduje. Tak, tak, ale już robi wrażenie.
Dobrze, to tak ostrożnie. I tu mamy jeszcze pozostałości po meblach.
Jakiś radar.
<laughs> Ale tu mamy jeszcze taki apartament, gdzie jak będę zbyt zmęczona i nie będę szła do siebie do domu, do bloku, <laughs> to będę sobie tutaj nocować. Ostrożnie. Jest świetnie. I to jest taki otwarty apartament, taki, żeby nam się tu fajnie mieszkało, napić się kawki, przyjąć jakichś znajomych. Mam nadzieję, że kiedyś jak będzie, to przyjedziecie jeszcze raz.
Czyli jeszcze tutaj pięknie zrobiony, słuchajcie.
Tak, podświetlane te, to jest tak no już na styl taki nasz tutaj górski, drewniane wszystko mamy.
Tak jest, są pokoje, łazienki, no ale tu jeszcze jest wszystko w wykończeniu.
To jest jeszcze tak, no, tu jest osiemdziesiąt sześć.
Ile to jest metrów? Tu jest osiemdziesiąt... osiemdziesiąt sześć. Dobra, chodźmy do pokoju konferencyjnego, jeszcze sobie tam porozmawiamy.
osiemdziesiąt sześć. Tak. Okej.
Także idziemy, a ja spróbuję nie ten, nie spaść ze schodów.
Tak, ostrożnie.
Ja jestem, słuchajcie, pod wrażeniem, pod wrażeniem, bo e, mówię Anecie właśnie, że no w Polsce jeszcze takiej kliniki nie widziałem. Takiej ładnej i tak profesjonalnie, żeby wszystko było przygotowane. W Tajlandii takie widziałem, bo tam są kliniki naprawdę, że ludzie z całego świata przyjeżdżają. Natomiast widzę, że tu w Polsce zaczyna tworzyć się nowa jakość.
Tak, zwłaszcza, że mamy, mogę, mogę wam się tutaj przyznać, że mamy jeden pomysł na nie tylko jedną taką klinikę, <laughs> więc
<laughs> A, czyli już yy, kolejne są w głowie, tak?
no dokładnie, dokładnie, może w tym roku już jakieś gabinety się otworzą, więc nie chcę jeszcze krakać, ale wiesz, ale no wiesz, no na wielką skalę, na wielką skalę.
To jest super. Czyli biznes się dobrze rozwija, tak?
Ma tak być, dokładnie, tak,
Wszystko idzie do przodu. E, słuchaj, jakbyś mogła coś ludziom polecić w ogóle, żeby wiedzieli, jak tu trafić. Na początek to jesteśmy w Nowym Targu, ulica
tak. Kolejowa sześćdziesiąt osiem, zapraszam.
Kolejowa sześćdziesiąt osiem, Aneta Kowalczyk, też można poszukać.
Tak, można znaleźć Medica per Pedes albo Podolog Nowy Targ i no tam musicie adres zobaczyć, ale my się raczej pozycjonujemy na pierwszym miejscu, mamy to pozycjonowanie, już sprawdzamy wszystko, jeżeli o Google.
Wszystko, wszystko jest tutaj zgodnie ze sztuką, nie?
Tak, mamy te adsy kupione, tak jest, dokładnie.
<laughs>
E, albo Aneta Kowalczyk, podolog na mediach społecznościowych, jak mnie znajdziecie, to ja zawsze tam kieruję tutaj do mnie, do... E,
A co możesz powiedzieć naszym słuchaczom? Jest tam mnóstwo osób, które mają w głowie marzenia, które myślą gdzieś tam, zastanawiają się, żeby zacząć się rozwijać, może nie, może jeszcze nie czas. Słuchaj.
Kochani, <laughs> słuchajcie, ja już teraz mówiłam i będę to powtarzać za każdym razem.
Wiem, że się nie mówi nie na początku, ale nie bójcie się, zróbcie pierwszy krok. I zawsze po prostu, jak coś sobie umyślicie, policzcie sobie od pięciu do jeden i nie czekajcie, tylko po prostu zróbcie ten pierwszy krok. Nawet jak to będzie mały kroczek, mała rzecz do zrobienia, ale będzie was prowadziła w kierunku realizacji tego celu, po prostu to zróbcie, bo kiedyś z takiego małego gabinetu ja miałam gabinet, który miał dwanaście metrów kwadratowych.
Kiedy to było? Który rok?
To był rok dwa tysiące dziewiąty.
dwa tysiące dziewiąty.
Tak? Tak, to już podologiczny był, tak? I on miał dziewięć metrów kwadratowych, natomiast, czy dwanaście.
Mhm.
Natomiast z tego przeniosłam się do takiego czterdziestopięciometrowego, bo rozwijałam się, no a teraz mam dziesięć razy większy.
Który rok? Który rok był?
dwa tysiące, dwa tysiące dwunasty, no i po dziesięciu, ośmiu latach przeniosłam się tutaj.
trzydzieści dziewięć.
I wszystkie rady, słuchajcie, wszystko co macie w wyzwaniu, dzień po dniu, naprawdę róbcie, wykonujcie, nie czytajcie, nie piszcie tylko, bo pisać trzeba. Pamiętajcie, że notowanie ja do dzisiaj notuję, do dzisiaj mam robiony kalendarz i, i też uczę moich pracowników i moich słuchaczy, jak mają prowadzić, jak zarządzać czasem, żeby po prostu to wszystko robić.
A ilu pracowników teraz masz tutaj?
W tym momencie w dwóch firmach, w, w szkoleniowej mam trzech, oprócz mnie, bo to na razie tak, w, tak pracujemy, tak, nowy projekt.
W dwóch firmach? Nowy projekt.
A w tym drugim mam siedmiu. Siedmiu.
Czyli dziesięć osób.
Tak.
Ile osób z wyzwania na tych dziesięć?
<laughs> Z wyzwania mam Magdę, Dawida i tyle. Na razie, no my, my trójka.
I chyba poznałeś wyzwanie, tak?
Znaczy Magda jest moją siostrą, a Dawida tak.
Magda cię, ciebie poznała z wyzwania, a Dawid z wyzwania.
Dawida, tak, Magda. A Dawid z wyzwania.
Czyli też społeczność, nie? Fajna rzecz.
Tak, społeczność jest super. Słuchajcie, jak czegoś nie wiecie, ja zawsze jak miałam jakiś, jakiś problem, coś mnie nurtowało, zatrzymałam się w wyzwaniu. Słuchajcie, ja wyzwanie robiłam siedem miesięcy, nie dziewięćdziesiąt dni. I nie jestem z tych, co właśnie robili równo, bo czasami jest tak, że czujecie się wypaleni albo nie wiecie, jak coś zrobić i zatrzymujecie się. To pamiętajcie, że miejcie na oku ten cel i nawet jak wrócicie po tygodniu czy po miesiącu, to w międzyczasie kontaktujcie się z ludźmi z socjalów tutaj, właśnie z tego, z tego społeczeństwa w wyzwaniu, w tej grupie naszej V I P-ów. To jest po prostu najlepsza grupa na świecie. Ona tak wspiera, ona nie ocenia, ona docenia, ona motywuje, że naprawdę, słuchajcie, no widzicie jak ja w ogóle, ja mam tyle energii, bo w sensie, jak, no, jak Krzysiek do mnie zadzwoni, że do mnie przyjedzie, to ja już w ogóle bo słuchajcie, zobaczy to, co osiągnęłam dzięki temu, co po prostu tutaj się wydarzyło.
No w końcu musiałem, słuchaj.
Także dzięki. Jezu, dzięki, po prostu dzięki tobie.
Ja się cieszę, ja się cieszę, naprawdę. Przyjeżdżajcie do Anety tutaj, naprawdę jest profesjonalnie. Ja w ogóle sprawdziłem wcześniej, jak tutaj przyjeżdżaliśmy, opinię.
Aha.
Dobrze to wygląda, także wiesz, e, ludzie są zachwyceni po prostu, mówią, że to najlepszy gabinet, e, więc przyjeżdżajcie tutaj, bo naprawdę włożyłaś w to całe swoje serce. A widzicie w ogóle, moi drodzy, też ja, historię, jak to powstawało, prawda, że to nie jest <clears throat> wielka korporacja czy coś, tylko po prostu dziewczyna, góralka, która stwierdziła, że zbuduje klinikę, a teraz buduje sieć klinik, także no inspirujcie się tym, jakbyście potrzebowali pomocy, to przyjeżdżajcie tutaj, no a my wam życzymy co?
Miejcie dzisiaj wspaniały dzień!
Wspaniały dzień! Cześć, do zobaczenia!
<laughs> Cześć!